Siema, tu Ekstraklasa Polska i postanowiłem y, zrobić wyprzedaż moich powtórek z różnych, z różnych edycji. To zaczniemy od Star Playerów Rising Star, Rising Star z Champions League dwanaście trzynaście. Srna. To chyba będą dwa party. Srna, Star Player. Lampard, Star Player. Rising Star, Kabe, Cabella, Star Player Eriksen, Rising Star David Alaba, Rising Star Gundogan, Star Player Rooney, Star Player Aguero, Star Player Altintop, Star Player Hummels, Rising Star Hazard, Rising Star Kagawa, Rising Star Gundogan, Rising Star Cabella, Rising Star Hol Holbey, Rising Star Rod Rodriguez. To są z Champions League Star Player Rising Stary. Napiszcie, co chcecie w komentarzach, a ja wam napiszę, ile, za ile sprzedam. To tak. To były Rising Stary Star Playery. To teraz może mm, tak. Mastery, Fans Favorite, Goalstopper, limitki i inne. To tak. Master Lampard. Goalstopper Wojciech Szczęsny z Euro. Goalstopper Weidenfeller. Goalstopper Ab Abbiati. Goalstopper Alves. Goalstopper Hansen. Mhm, teraz Fans Favorite. Fans Favorite Salgado. Torosidis Fans Favorite. Goalstopper Mafiejew.
Mm, Giuliano Fans Favorite i oraz Riera y, Fans Favorite. Bardziej by mi zależało na wymianie niż na sprzedaży, no ale jak tam wolicie. Y, to były fansy. To teraz y, chwileczkę. To był Master, to teraz tu jakaś karta chyba z Messi. Teraz Real Madryt, klub, herb o, oraz limitki i Xavi Hernandez. Yy, to, to, to oraz tutaj mam pełno powtórek z Champions League Update i zwykłej. Jak coś to pisać, zobaczę czy mam. I to by było na tyle z... Chociaż jeszcze naklejki. Silva z Euro, Marchisio z Euro, Rakitic i tutaj było kilka naklejeczek. I tutaj mam jeszcze naklejkę z Champions League dwa tysiące dziewięć dziesięć. No, a reszta w następnym parcie. Yy, I to by było na tyle. Siemka. Ekstraklasa Polska.